Witajcie! W dzisiejszym odcinku przyjrzę się jednemu bardzo sympatycznemu małemu zestawowi LEGO Creator, który z miejsca skradł moje serce. Uważam go za jeden z najbardziej uroczych setów tego roku, przenoszący nas do scenerii rodem z baśni. Przed Wami 31125 Fantastyczne leśne stworzenia. Tradycyjnie dla zestawików 3 w 1 z klocków zawartych w zestawie możemy zbudować trzy konfiguracje. Pierwszą, reklamowaną na pudełku, jest zestaw trzech modelików. Oto fioletowa sowa trzymająca lupę czyta małemu Jerzykowi książkę, najprawdopodobniej z baśniami. Bardzo niecodzienna, bardzo bajkowa scena ujmująca swoim klimatem. Dobre tło do stworzenia samodzielnie jakiejś opowieści. Uśmiech od razu gości na twarzy, gdy się na to patrzy. Jak przystało na główną konstrukcję, wykorzystuje ona jako jedyna wszystkie klocki z zestawu i jest zdecydowanie najlepiej dopracowana. Zaczynając od najmniejszego komponentu, księgi baśni. Miniaturka złożona z ledwie kilku klocków, ale nawet coś tak małego dało się fajnie zaprojektować. Konstrukcja faktycznie przypomina otwartą księgę, bardzo ładnie udało się oddać kształt stron, używając tych obłych elementów. Mamy tutaj dwa przylepce, jedyne w zestawie, a ich wzór to ilustracja i tekst zapisany w książce. Jak widać, sowa opowiada najwyraźniej Jerzykowi jakąś historię o smokach i zamkach. I jest to raczej przyjazna historia, bo jak widać smok przygrzewa tutaj sobie jakieś jedzenie, a nie walczy z rycerzami czy czymś takim. No przynajmniej raz jakaś oryginalna i pozytywna baśń. Słuchacz, czyli wspomniany Jerzyk, to kolejna mini, mini konstrukcja, aczkolwiek jest tutaj ciut więcej budowania niż w wypadku książki. Jest mocno symboliczny, ale prezentuje się nie najgorzej, a wręcz bardzo sympatycznie. Ma długi pyszczek, jak to jeże, płytki z tą nieregularną, ala skalną fakturą robią tutaj za kolce na grzbiecie, a układ tych małych kafelków na przodzie każe sugerować, że są to podwinięte łapki. No Jerzyk w końcu grzecznie sobie siedzi i słucha bajeczki. Bardzo takie kreskówkowe zwierzątko, bardzo śmieszne i jedyne, czego mu brakuje, to jabłuszka w kolcach, element tradycyjnego przedstawienia jeża, nie mający oczywiście absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością, ale tutaj by pasował. Niemniej bardzo sympatyczna mini, mini budowla. No i wreszcie sowa, nasz bajarz, nasz opowiadacz, gabarytowo największa konstrukcja, także jeśli weźmiemy pod uwagę omawiane za chwilę budowle alternatywne. Być może jest to sowa magiczna, a przynajmniej na pewno przedstawiciel nietypowego sowiego gatunku, bowiem obdarzona została fioletowym upierzeniem, z wyjątkiem kremowo-żółtego brzucha i białej krawatki. Budowla jest serio bardzo fajnie przemyślana, podoba mi się zwłaszcza łebek z tymi odstającymi piórkami. Ciekawie tutaj wkomponowano w tę konstrukcję te takie zawijane klocki, będące często ozdobnym wykończeniem niektórych budynków. Sowa spogląda na świat wielkimi oczyskami, są to zadrukowane okrągłe kafelki 3x3. Spodziewałem się po pierwszych zdjęciach zestawu, że wykorzystano tutaj kółeczka 2x2, a tutaj proszę. Cóż, wielkie oczyska jak najbardziej pasują sobie. Z tyłu modelik prezentuje się również wcale elegancko, sympatycznie wyszedł ogon złożony z dwóch połówek, tył łebka zbudowano z kolei pojedynczym, podwyższonym łukiem. Ciekawa część, szkoda, że występuje w zestawie pojedynczo. Jak nie trudno zauważyć, sówka ma trochę ruchomych połączeń, może oczywiście kręcić głową i to 360 stopni dzięki budowanej obrotnicy. Można sobie ustawić jak się chce piórka, No i dziób. Z powodu specyfiki konstrukcji dziobek montuje się na jednym studzie i czasami ruszając głową, czy po prostu bawiąc się modelikiem, zdarza się ten element przesunąć, co wygląda, jakby sowa dostała od kogoś w papę. <laughs> Niewielki minus, łatwo jest to naprawić. Jak widać, mamy tutaj też stawy kulkowe w barkach, więc leśny bajarz może poruszać skrzydłami jak na ptaka przystało. W sumie na wierzch tych skrzydełek przydałoby się położyć więcej takich kafelkoćwiartek, wówczas lepiej imitowałoby to fakturę piór. No i chyba poprawię później model właśnie w taki sposób. Pióra wieńczące skrzydła także są ruchome i to w dwóch płaszczyznach, przez co wyglądają trochę tak łapkowato, co potęguje jeszcze fakt, że sowa trzyma lupę. Najwyraźniej wzrok już nie ten i podczas czytania trzeba się posiłkować szkłem powiększającym. Patent bardzo prosty, górne piórka każdego skrzydła zakończone są klipsami do zamocowania akcesorium i wygląda to bardzo naturalnie i interesująco. Stare dobre legowe lupki to fajny element, który warto posiadać w kolekcji. Nóżkami można za to zrobić szpagacik i poruszać na boki stopami. Szybko wpadł mi do głowy pomysł na udoskonalenie tego modelu. Zdejmuje się piórko z czubka głowy, zastępuje tym małym kafelkiem z wypustką i na takowym można coś założyć. Tak się złożyło, że jestem w posiadaniu takiego oto kapelusza wiedźmy ze starych zestawów Belleville, który ma akurat odpowiednią cienką wypustkę pasującą idealnie do przezroczystego klocka. I tym oto sposobem udało się sprawić sobie prawdziwie czarodziejską stylówę. Według mnie wygląda to bardzo ciekawie, czekałem na odpowiedni moment na wykorzystanie tego kapelusza, no i oto się trafił. Pora na konstrukcje alternatywne. W pierwszym wypadku budujemy tym razem dwa modeliki. Sarenkę albo młodego jelonka oraz króliczka. Od razu skojarzenie z Bambi i jego króliczym kolegą. Na tę konstrukcję również schodzi sporo elementów i są one w większości dobrze ulokowane. Fajnie, że zdecydowano się zaprojektować nie tylko większą sarenkę, ale też dodatkowego zwierzaka, żeby nadmiarowe klocki się nie marnowały. Bambi jest całkiem sympatyczny, wielkie oczyska wyglądają tutaj na trochę przerysowane, no ale też o to chodziło. Bardzo fajnie wyszedł tu łebek, te zaokrąglone białe klocki są perfekcyjne na pyszczek. Jak widać, koziołek może sobie raźno pokopytkować, ma bowiem ruchome nóżki, każda w dwóch miejscach, więc da się modelik nawet jakoś ustawić. Do tego ruchoma głowa i szyja i wychodzi naprawdę ekspresyjna sarenka, potrafi nawet strzyc uszami. Elementy z zawijasami tym razem wykorzystano w ramach ogonka. No, wchodzi tu spora kreatywność, a odginając nóżki na boki da się zasymulować jelonkowego drona, <laughs> bo czemu by nie. Pocieszna konstrukcyjka, w sumie podoba mi się bardziej niż myślałem pierwotnie, że mi się spodoba. Sowy nie przebił, ale jest bardzo spoko. Z kolei z królikiem mam pewien problem. Na pierwszy rzut oka też wygląda nieźle, ale jak się dokładnie przyjrzeć, widać mniejsze dopracowanie tego modelu. Od przodu jest nieźle, no taki jasno-żółty kicajek. Futro w sumie tego samego odcienia co królik z Kubusia Puchatka. Kto wie, może to rodzina. Ma całkiem spoko pyszczek, łapki, no są też zaznaczone zęby. Czar niestety trochę pryska, gdy obejrzymy sobie tego zwierzaka z boku. Jak widać, uszy lądują bardziej na karku niż stricte na głowie i no wygląda to bardzo dziwnie. No tak jakby miał te słuchy za bardzo cofnięte. Wręcz da się je całkiem opuścić i wówczas kicek wygląda bardziej jak bober z wielkimi przerośniętymi łapami. To w sumie wygląda jak jakiś koncept na Pokemona normalnie.
No, model na swój sposób śmieszny, ale zarazem słabszy od wcześniej prezentowanych. No i na koniec konstrukcja z trzeciej instrukcji, tym razem pojedynczy zwierzak, taki oto wiewiór. Tutaj trochę klocków zostaje, ale budowla gabarytowo jest jakby ciut większa i masywniejsza od jelonka. Ot fioletowa wiewióra trzymająca żołędzia. Kto wie, może daleki potomek skrata z epoki lodowcowej. Gdy oglądałem zdjęcia zestawu w sieci, byłem gotów uznać tego gryzonia za najsłabszą z możliwych konfiguracji. No jakoś mnie wówczas specjalnie nie ujął, ale muszę przyznać, że na żywo działa znacznie lepiej. Podoba mi się ten kreskówkowy łebek z wielkimi gałami i nosem, główka i łóżka znowu ruchome. Większość tych zwierzaków jest dość ekspresyjna jak na takie małe cuśki. Można też poruszać przednimi i tylnymi łapkami. Ogon jest ruchomy w dwóch miejscach, ale najlepiej wygląda moim zdaniem po prostu uniesiony po wiewiórczemu. Swoją drogą te fioletowe kafelki wyglądają jak sugestia jakichś wzorków, co tym bardziej potęguje wrażenie magiczności tych zwierzątek. Może nawet bardziej niż fioletowe futro czy upierzenie. Bardzo pocieszny wiewiór. Co do żołędzia, no czy może jakiegoś orzecha, sam nie wiem, jest on mocno symboliczny, on to takie coś, żeby wykorzystać jeszcze kilka klocków z zestawu, ale robi robotę jako coś małego do trzymania. Zwierzak trzyma go dość solidnie, gdy ściśnie go łapkami. Takie, no coś do schrupania na teraz albo do zakopania na później. Byleby nie wbijał go w lodowiec, z epoki lodowcowej pamiętamy, jak to się kończy. Reasumując, bardzo uroczy, bardzo pozytywny zestawik dający pole popisu dla wyobraźni i kreowania ciekawych historii. W sam raz jako tło jakiejś historyjki dla dziecka, jak i nie tylko. No i też fajna ozdoba oraz tradycyjnie dla kreatorów solidny zastrzyk elementów do wykorzystania i uzupełnienia klockowych zasobów. Z poszczególnych modelików, jak dla mnie sowa zajmuje pierwsze miejsce, jelonek drugie i wiewiórka trzecie. Królik trochę słabuje na tle reszty, za to mini jeżyk jest bardzo słodki. Polecam się zainteresować. Dziękuję za uwagę, zachęcam oczywiście tradycyjnie do zostawienia po sobie komentarza, obczajenia Insta i Discorda i do usłyszenia niedługo ponownie. Do następnego, hej!